Te ostre tezy nie są bezpodstawne, one nie są bez pokrycia, co wykazujemy naprawdę liczbami. Liczbami, które prezentuje ministerstwo, tylko sposób, w jaki je prezentuje, powoduje to, co powoduje. I jeszcze jedno, my wczoraj mieliśmy taką rozmowę, przeglądając raz jeszcze, kolejny raz te nasze opracowania i spieraliśmy się co do tego, czy niezbyt ostra jest pewna teza, którą tam pozwoliłam sobie sformułować i ujęłam ją istotnie w pytanie, choć retoryczne, pytając, czy mediacje służą obywatelom, czy partykularnym interesom jakiejś wybranej grupy. A równocześnie Jurek przed chwilą mówi o zawłaszczeniu mediacji, prawda? Więc to wszystko jednak pozwala na ostrą tezę. Oczywiście ja ją sformułowałam, więc biorę za to odpowiedzialność. No ale popatrzcie dalej, co się dzieje.